Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dynamicznej gry M M O R P G Margonem w sześcioma profesjami. Na samym początku nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, dużo łapek i pojawi się kolejny super dynamiczny odcinek. E, póki jeszcze utrzymuję waszą uwagę, chciałbym zaprosić was bardzo serdecznie na mojego Instagrama oraz mojego Twitcha, które są podane w pierwszym e, komentarzu przypiętym. Prawdopodobnie będzie przypięte, jak o tym nie zapomnę. E, jest to ważne dla mnie z tego powodu, że e, pytacie się, co tam u mnie, czego się coś tutaj mało pojawia, a na Instagramie i na Twitchu właśnie jestem teraz najbardziej aktywny. Na Twitchu streamuję sobie różne gierki, a na Instagramie słychać, pokazuję, co słychać w moim życiu. O tak, więc bardzo chciałbym was prosić o zaobserwowanie właśnie tych dwóch linków i zbudowanie jakiejś tutaj fajnej społeczności. Jeśli jeszcze mnie oglądacie, to spoko. Dzisiaj myślę standard, czyli poszukamy sobie to, co zawsze, czytaj demoni z Pan Nicości. Dawno nie robiłem odcinka, miałem ostatnio jakieś pewne pomysły, ale, ale jednak musiałem je przekuć w gdzieś tam dalej w czasie, ponieważ troszeczkę się ostatnio nie wyrabiam ze wszystkim, ale nadrobię to oczywiście. Którego ja tutaj tego muszę zaatakować, żeby zaatakować Sataniela. Nie mam pojęcia, czy w ogóle demonizm będzie, tak naprawdę jest godzina szósta czterdzieści trzy rano, właśnie skończyło się U F C. Możecie napisać, czy oglądaliście U F C dwieście sześćdziesiąt jeden, w której walce wieczoru walczył Usman kontra Masvidal. Masvidal niestety przegrał przez <laughs> dosyć brutalny knockout. Gdzieś tam w co-main evencie Rose wygrała, z czego się w sumie cieszę, bo bardziej byłem za nią niż za tą Chinką. No i tam Valentina Szewczenko, wiadomo. Dobra, tutaj nie ma, tutaj w ogóle jest wybite, nie podoba mi się to, że ktoś tutaj sobie to wybił. To znaczy, że ktoś gdzieś sobie tutaj gra. E, tutaj musi być jakaś po prostu jedna osoba, która sobie bije te dwie dwójki i po prostu jestem, e, jestem tak na pograniczu, ale to chyba... Teraz pytanie, czy mi się druga piosenka tutaj, czego się nie, zaczę-, nie zaczęła. E, przepraszam, że tutaj sobie tak... A, bo tutaj... Co jest? Dobra, pójdźmy sobie tak. Przepraszam tutaj, ale e, ogólnie ostatnio miałem formata e, i wiele rzeczy nie mam jeszcze poustawianych tak jak kiedyś, więc to jest takie w sumie na czujkę nagrywanie. No ale liczę, że wszystko się tutaj będzie zgadzać. W ogóle muszę kupić sobie nową klawiaturę, bo zaczynam zauważyć, że mi S tutaj szwankuje, e, przez co czasem w grach się troszeczkę, e, troszeczkę gubię. Ostatnio właśnie na streamie na Twitchu Jeśli ktoś śledzi, to wie, że próbujemy sobie wbijać w jakąś wyższą rangę. Wróciłem do C S a po, po wielu miesiącach. Obecnie chyba z Orła zdegradowałem się do skrzyżowanego kałacha. No ale próbuję cały czas, próbuję, staram się jak mogę. Zobaczymy, jak długo i jak mi to będzie po prostu wychodzić. Chciałbym wrócić gdzieś tam właśnie do tego swojego orła lub lema. Zobaczymy, czy się uda. No a oczywiście głównym, e, głównym celem tam jest e, zdobycie globala, ponieważ najwyższą rangę, jaką w życiu posiadałem, był Supreme. Przez tam, o, widzicie, klikam S i mi coś się tutaj, coś mi się tutaj e, łamie. Dobra, nic się nie dzieje w takim razie, lecimy sobie na pełnej. E, więc tak jak mówię, na tego Twitcha zapraszam, zachęcam. E, jeśli oczywiście nie chcecie oglądać e, mnie tylko Margonem, no to, no to zostaniecie sobie tutaj po prostu przy tej grze, bo e, tam się Margon niestety nie pojawi. E, też nie chcę być całe życie związany z jedną gierką, chcę robić coś, e, coś więcej, a uważam, że Twitch ma lepsze predyspozycje niż chociażby taki, e, taki YouTube. Z tego powodu, że jest bardziej rozwinięty pod streamy e, z gier, a tutaj no to to jest taka, e, taka mieszanka w sumie wszystkiego. Hero buty w ogóle zdobyłem, szkoda, że nie legendarne. Fajnie, że chociaż hero mamy z czegokolwiek tutaj. No niestety nie znaleźliśmy tutaj naszego Demonisa, a szkoda. Może, e, może spróbujemy sobie tutaj kostka poszukać, bo w sumie koście ja też dawno nie szukałem. A, e, a może coś tu będzie. Dobra, zaczęła się kolejna piosenka, to znaczy, że jest wszystko e, ustawione jak należy. Tutaj do Margori się musimy przeteleportować. W ogóle nie mam pojęcia, o, co w ogóle ostatnio słychać w Margonem. Eee, nie interesuję się kompletnie tą grą. Eee, zdradzę wam tylko taki mały, e, mały sekret, że gdzieś w maju wystąpię na jednym odcinku u pewnego margonemskiego twórcy. Eee, więc możecie śledzić. Nie wiem, czy mogę zdradzać u kogo, ale takiego małego jakby wywiadu udzieliłem, jeśli to wywiadem można nazwać. Myślę, że fajny, ale to myślę, że jak wyjdzie, to po prostu gdzieś tam wam podlinkuję na Instagramie, którego oczywiście zachęcam śledzić kolejny raz. <laughs> Taka szybka reklama, widzieliście, jak szybko odbiłem piłeczkę, tutaj nie było Instagram i myk od razu. <laughs> Od razu atak, więc e, Michał, chodząca promocja, jakby się ktoś pytał, jeśli macie jakieś deale, potrzebujecie zareklamować, e, nie wiem, swoją kandydaturę w starcie do samorządu szkolnego, również dajcie znać. Myślę, że wspólnie, wspólnie coś działamy.
Dobra, obawiam się w sumie, że jest e, niby niedziela, ale tutaj pewno sobie jeszcze mogą sobie grywać. A co w ogóle się z tą mapą stało? To jakoś tak dziwnie to wygląda. Też to zauważyliście? Taka jakby taka zmechacona. Co, co w ogóle cokolwiek znaczy zmechacona mapa, ale tak dziwnie to strasznie wygląda. E, ostatnio też przy szukaniu kostka wyśmialiście mnie, że ubiłem sobie obstawę. <laughs> Obstawę, a nie, nie ubiłem Mordhena. Więc teraz e, na wasze życzenie na Turce go nawet zbiję. O, proszę bardzo. Żeby nie było żadnych niedomówień, że Espace nie umie szukać, że Espace jest najgorszy. Więc udowodniłem, że potrafię, dam radę. Dobra, idziemy teraz w drugą stronę już, bo niestety tam, e, tam kostka nie było. E, ostatnio coś słabo w ogóle z, tym, z tymi herosami, ale w sumie też nie tak słabo jak z moimi zasięgami tutaj. E, zauważyłem, że ostatnio e, zasięgi trochę spadły mi na kanale. E, nie wiem, czy to jest spowodowane, bo e, możecie w sumie napisać jakieś wasze sugestie odnośnie mnie, odnośnie kanału. Jestem otwarty na wszelaką krytykę. E, tak jak to zawsze powtarzam, że ja jestem zawsze otwarty. E, tylko e, też tak domniemam, e, że dużą część e, robią tak jakby nieaktywne suby u mnie na kanale e, i brak regularności, która na pewno troszeczkę tutaj e, zbiła widownię. E, no ale też staram się jakby chociażby nawet na siłę, e, chociażby nawet na siłę gdzieś tutaj coś tworzyć dla was. E, co prawda są to czasem odgrzewane kotlety, tak na przykład jak ten odcinek typu szukanie herosów, ale e, ja bardziej stawiam na komunikację z wami niż e, na treść jakby odcinka. Równie dobrze mógłbym stać w Ithan i gadać do was przez piętnaście dwadzieścia minut, ale to jest po prostu... To się z niczym nie wiąże, bo wy chcecie oglądać, żeby coś się tutaj działo w tej ultradynamicznej grze. Zresztą, no, możecie napisać, yy, tak jak już wspomniałem, co by byście chcieli, co wy inaczej, co oczekujecie od tego kanału, co oczekujecie od tego kanału i co oczekujecie jakby ode mnie w tej grze, bo to są dwie różne sprawy. E, myślałem też, żeby trochę kanał e, pod vlogi przebranżowić, e, że coś tam ciekawego bym sobie czasem ponagrywał. E, na pewno tutaj e, na kanale się będą pojawiać co jakiś czas e, jakieś szoty, e, szoty z Twitcha, e, no ponieważ e, no głównie tam, jak już wspomniałem, streamuję. Ostatnio e, siedem godzin stream trwał, siedem godzin chyba, jeśli dobrze pamiętam, więc to naprawdę, e, naprawdę masa czasu. Ej, no nic nie ma. Wszyscy tutaj wszystko szukają. Czy ja mam gdzieś na jakimś świecie, nie wiem czy na levelu nie mam jakichś wykrywaczy herosów. Jeśli mam tutaj wykrywacz, to używam go w tym momencie. W tym momencie go używam. E, ojej, oj, tylko my tutaj nie mamy zainstalowanych dodatków. To będzie słabo trochę. No ale zobaczymy.
Zobaczymy, e, czy tutaj coś takiego istnieje jak wykrywacz. Coś mi się gdzieś obiło o uszy, że, że tu było. Jest. Zlokalizowanie jednego herosa no pasującego do mojego levela. Jesteście gotowi? Uff. Wykrywacz herosów. Mam nadzieję, że łapka już zostawiona. Pyk. Grasuje w latarnianym. Ej. Skąd? Czemu, czemu mi się tutaj miliony już nie pokazują? Dobra, to lecimy na latarniane wybrzeże. Tylko tak, procentownik. Yy, stare, stare okno walki. Szybko możecie zobaczyć, jakie dodatki tutaj sobie instaluję. Chat. Yy, Titan Helper. Yy, co my tam jeszcze mamy? Na szybkości, na szybkości, bo on jest zrespiony w latarnianym, w latarnianym. Yy, kto tu jest? Kto tu jest? Ramki itemów też mogą być. Yy, minutnik. Autoheal z pełnym lekiem. Yy, nowy Quick Group. Stare okno walki mam. Dobra, próbujmy. Yy, tu będzie takie strasznie duże. Zmniejszymy to po prostu do maksymalnie. Jeszcze dodatki Revo tutaj, czyli instalujemy szybsze przechodzenie i Fluid S I, czyli te dwa dodatki, o które się zawsze pytacie. Dobra, i... A, i nie, za, nie zainstalowałem jednego z najważniejszych dodatków, który myślę trochę nam pomoże w wyszukaniu Herosa. E, E. Dobra, idziemy do portu Tuzmer. Port Tuzmer. Albo po prostu do Tuzmer. Hop. Bo to musimy się na latarniane wybrać. Nie znam jego respów, więc będziemy na pałę szukać. Będziemy też musieli się chyba na... Nie, nie na ogień się zmienić. Na zimnie będziemy musieli go bić. Tylko nie wiem, czy z jakimś lepszym bogiem po prostu. Bogiem z ostatnim jakiś. E, albo z klątwą. O, coś mi się tutaj te klawisze niestety pierdolą. Wybaczcie tutaj mi to. A tutaj może z cebekiem. Czy z ostatnim? Jezu, to ma z dwa tysiące czternastego roku jest w ogóle. Dobra, jesteśmy na latarnianym wybrzeżu. I gdzie on ma tutaj respy? Tutaj coś jest. Tutaj na dole. Dobra, czyli tam, tam bardziej w dół musimy przejść. Tak jakbyśmy szli expić. Dobrze widzę? Na pewno jest jedno tutaj. Tutaj nigdzie u góry nie ma? Chyba nie. Tutaj są tylko dwa respy takie. Dobra, na samym początku tutaj do lewej spróbujemy. Może ja tutaj z cebekiem po prostu sobie coś założę. Tylko coś też z przywracaniem. Albo klątwa. O, to jest, to jest dobre. Siła goryla. Dobra. I teraz pytanie zasadnicze.
Tu go nie ma. Czyli mamy jeszcze tutaj respa. Jeśli faktycznie grasuje w latarnianym wybrzeżu. Mam nadzieję, że nic, yy, że wszystko działa na moją korzyść i nagle yy, się mi z dupy ktoś tutaj nie pojawi, kto go zabił. Tak mam przynajmniej nadzieję w serduszku. Mamy go, dobra. O, widzowie. <laughs> Dobra, C W K. C W K sobie zakładamy. Czy tutaj są umki? Jakieś są? Parę prób najwyżej będziemy robić. Dobra. E, pchnięcie mrozu. Utrata tury. Gniew bogów. Szybki. Oj, on będzie szybszy, coś mi się wydaje ode mnie. Tutaj hop. W ogóle nie sądziłem, że ja na telewelu będę cokolwiek tutaj bił. Czekajcie, czy ile tutaj będzie mnie lek kosztował? sto pięćdziesiąt sześć many, więc tyle sobie muszę zostawić. Okej. Okej. Okej, zamrożenie. Dobra, i teraz bezpiecznie będzie się leknąć. C B K dostałem od razu po leku, więc gniew bogów. Nie wiem kompletnie, jak się używa tych umek. Tak jakby ktoś pytał. Uderzenie z zatarczy. Ja jestem po ostatnim. Szybki. Oj. <laughs> To będzie głupie, ale... <laughs> Ale pchnięcie. Ajajajajaj. Wywójczyłem się. Ale na spokojnie, bo mamy tutaj takie perełki, które skracają czas, e, które skracają nam tutaj czas. E... No i no kurwa, no muszę go tutaj ubić, no nie, mo nie mogę sobie jaj robić. Nie róbmy sobie jaj. Dobra, lecimy. Lecimy od razu. Nie ma czasu do stracenia. Że mi tutaj zaraz jakiś luntek go nie wybił. Bo to już będzie przypał po całości. Wiem, jakiego dodatku nie mam. Nie mam ładniejszego logu wa- walki. Przez co ja nie widzę aż tak, y, czy siadają cebeki i te inne pierdoły. Dobra. Gdzie ja kurwa wchodzę? Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Nie poddajemy się. Za ciosem cios. Kurwa. Chyba że ogniem go bić, no ale wtedy pozbywam się zamrożeń. Dobra, wiem, że umarłem tutaj. Nie musisz mi, gierko, tego wypominać. To mnie pewnie tutaj będzie gdzieś prowadziło, więc musimy szybką odbitkę tutaj robić. No i po prostu na farta grać, bo jak wiemy, gra bez farta, chuja warta. Yy, najlepiej to bym miał, jakbym miał tutaj ten dotyk, ale jak nie, to będziemy zaraz jakąś klątwą próbować po prostu go bić. Ten cepek... Ten cepek jest chyba trochę lepszy.
Obniża S A przeciwnika. No dobra, spróbujmy jeszcze raz sobie na tym. Na tym się zabawić. Dobra. I, i musimy się skupić tutaj na walce. Uderzenie za tarczy. Pchnięcie. Pchnięcie. Cebek siad. Dobra. Pchnięcie. Pchnięcie. Dobra. Pyk. Gniew bogów użyjemy. Pchnięcie. Dobra. Chodzi o te ciosy krytyczne. Zamrożenia. Dobra, jeszcze raz uderzymy. Użyjemy sobie teraz leka. Dobra. Pchnięcie. Szybki. Uderzenie za tarczy. Okej. Gniew bogów. Ajajaj. Pchnięcie. Nie wiem, czy to mi coś kurwa da. Uderzenie za tarczy. No chuja mi to da. Ej, ja go ubiję. Ja go ubiję, choćbym kurwa miał ten odcinek godzinę robić. Choćbym miał ten odcinek robić godzinę, ubiję go. Ubiję, obiecuję. Nie kłamię, kurwa, zrobię to. Chociażbym zaraz miał wszystkie błogosławieństwa wykorzystać. Chyba że tutaj coś w E Q jeszcze kurwa zmienić, ale ja nie mam żadnych zamienników takich kurwa. Ja mam jedną legendę i marzenia kurwa tak naprawdę. Jestem słaby jak sto pięćdziesiąt, ale z marzeniami. Wydaje mi się, że to błogo z tym niszczeniem energii i many to jest mi tak naprawdę koło chuja potrzebne. A tu mamy podczas ataku unik przeciwnika jest mniejszy S A i obniża jego S A. Więc myślę, że postawimy na to. Czy to jest e, czy marnowanie, czy też nie, nie mam pojęcia. Ale musimy, musimy po prostu próbować. Musimy próbować, bo jak nie spróbujemy, to nie będę wiedział, czy wygram. Ale jest tutaj akcja. Najwyżej będę wszystkie leczenia w walce wykorzystywał. Nie wiem, czy mam ich jeszcze więcej. Na pewno mam. Oh, kurwa. No. Patrz, jeszcze tak się rozgląda po błogosławieństwach. To byłoby najlepsze tak naprawdę, tylko że jest jeden podstawowy problem. Jest ono jedno i mi go bardzo szkoda. A jak nie, to będziemy zaraz podwójny ostatni próbować. Z wszystkimi cechami, z życiem. To będzie kolejna. E, to będzie kolejna taka tutaj perełka, którą będziemy próbowali. Dobra. Ustawimy się jeszcze teraz tutaj. Nie, od pleców go najlepiej zejść. Uff. Dobra. Pchnięcie mrozu, od razu. Szybki. Pchnięcie. Szybki. Pchnięcie. Ja tu C B K dostałem. Pyk. Pyk. Uderzenie za tarczy. Pyk. Gniew bogów. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Czy ja już jestem po ostatnim? Mam nadzieję, że nie. On ma pięćdziesiąt dziewięć. Pchnięcie mrozu. Dobra, bo jestem w opałach.
Uderzenie z zatarczy. Pchnięcie. Szybki. Gniew. Kurwa. Ty, a teraz, a tego nie mogę użyć. No chuj, pchnięcie. Będę... No do chuja pana. Kurwa. Dobrze, że to nie ma czasówki, kurwa, z używaniem, bo to na przykład były takie, co można co pięć minut używać. Najwyżej będziemy tutaj mister Feniksa zaraz używać, no i tyle. Bo no nic innego nam tutaj nie pozostaje. Kurwa, no. No jest zabawa, jest zabawa na sto pięćdziesiąt. Tak naprawdę. Raz mi się go udało kiedyś ubić. Też próbowałem chyba z parę podejść. Tylko nie wiem, może on teraz jakiegoś nerfa dostał. Może on jakiegoś nerfa dostał i ja nie potrafię po prostu tego zrobić. Dobra, wiem, że tutaj ktoś umarł. Wiem, bo sam umierałem. <laughs> Dobra. Coś tu muszę wymyślić. Coś tu... Coś tu jest gorzej jak... Wiecie, będę używał ostatniego, on mi nie wejdzie. Chociaż podwójny... Bo to jest tak, albo mi będą wchodzić te cebeki, a ostatni na pewno musi wejść. Chyba że mi on mi go ominie cebekiem, no to wtedy jestem e, w dupie tak zwanej. No ale jeszcze nie ma co się poddawać tak naprawdę, nie? Tutaj jest, jest misja przed nami do zrobienia. Dobrze, że jest siódma rano, to może jakieś spoceńce jeszcze nie będą grały sobie w gierkę. E, i, i będzie wtedy wpyte. Dobra. Chodź, książę. Szybki. Pchnięcie. Zatarczy. Szybki. Pchnięcie. Dostałem. Kurwa, w chuj dostałem. Pa, widzicie, co tu się kurwa dzieje? No pojebało go, kurwa. Nie, no kurwa, idziesz do domu. Teraz najgorzej. Naj, najgorsza próba. Najgorsza próba. Najgorsza, najgorsza. Odcinek kończymy wtedy, kiedy skończy mi się e, skracacze albo wszystkie błogosławieństwa. Chciałem zaznaczyć, więc mam nadzieję, że będziecie siedzieć i to oglądać razem ze mną. Raczej znając was, to pewnie przerzucicie sobie e, przerzucicie sobie gdzieś e, na, ostat- na koniec odcinka i wtedy zobaczycie. Ale tutaj mam dla was mały haczyk. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz jakieś randomowe słowo trzeba wymyślić. Napisz, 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 napisz Danamis. Po prostu. Napisz komentarz, kurwa, Danamis i tyle. Danamis, hashtag Danamis. I wystarczy. Ja będę wiedział, że jesteś byczkiem i że oglądasz odcinek tak jak trzeba. A nie, a nie, że tam gdzieś sobie że tak powiem, pobieżnie. <laughs> Coś tam patrzysz. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Nie po to mam dwie subskrypcje na Twitchu i dwieście czterdzieści trzy obserwujących, bo właśnie teraz kątem oka patrzę na statystyki, by teraz go nie ubić. Kto jak nie ja? Kto jak nie ja? No ale no nie ufam już temu błogosławieństwu. Nie ukrywam, że zaraz chyba się na to będziemy przełączać. Tylko ono nie ma przywracania, ale ma więcej życia. A ja tutaj tego przywracania też jakoś giga dużo nie mam. Dobra. One more. No i dobra, jak ja dostaję. Co jest kurwa z nim? On się rozkręca. Jego tu mrozić trzeba. Dobra, zatarczy? Nie, gniew bogów. Ja jestem po ostatnim. Pyk. Pchnięcie. Pchnięcie. Szybki. Nie, tutaj kurwa. No, zesrać się mogę tak naprawdę. Do trzydziestki dziewiątki gościa zbijam. Kurwa. No nie wiem. No nie wiem, byczki, co ja mam robić. Będziemy zaraz wszystkie błogosławieństwa próbować, oprócz tych dwóch. Oprócz tych dwóch będziemy wszystkie próbować. Chociaż no to jest kuszące. O! Siema. Z nim ubijemy. Co on robi? Jakiś bot, kurwa. Nic mi nawet nie odpisał. Jak zaprosiłem do znajomych, on raczej do grupy. Patrzcie, on jest wzruszony. Co on robi? Kurwa, jakbym go szuka? No to kurwa mamy przejebane. Przejebane będzie, jak faza po sobocie zajdzie, kurwa. Nie wiem. To leczy trzynaście procent na walkę, więc trochę więcej. Dobra. Radykalne kroki trzeba podjąć. Podwójny... Jezus Maria. Szkoda mi tego Boga. Pamiętam, jak ja latałem. Sentyment straszny mam do nich. <sighs> Dobra, jedziemy. Jedziemy, moi drodzy. Używamy teraz tego, pamiętajcie. Jeśli będzie szło źle, używamy tego drugiego. Chyba że ja umki mam po prostu złe, co też jest, co też jest możliwe, ale no nie znam się na umkach. Nie i chuj. Ach, dobra, czuję presję. Ale używam gniewu bogów na samym początku. Pchnięcia. Tu zatarczy.
Yy, o tak, przepraszam. On mi już C B K dał. Dobra, ja nie jestem jeszcze po ostatniej, mam nadzieję. Mam nadzieję, że jeszcze świetlana przyszłość przede mną. Szybki. Ciu. Uderzenie za tarczy. Gniew bogów. Pchnięcie. Pchnięcie. Co jest kurwa? Co do chuja? Powiedzcie, że mam ucieczkę. Coś tu się kurwa od Janie Pawliło. Nie no kurwa. Tu jest już kurwa tragedia. O kurwa, no nie jest za kolorowo na Azarskim rejonie. Nie wiem, co ja tu mam zrobić. Szybko, może jakaś legenda jest na aukcji na mnie. Legendarne. Paladyn. sto, sto dwa, pięć. Hełm fistuły, na który mnie nie stać. Dobra. Chuj, wracamy. Kurwa mać. Ty, a to błogo... Co jest kurwa? To błogo tak... Ma tylko krytyka i przewracanie i S A. I nic poza tym. Zapytam się go, co robisz? Mam nadzieję, że on będzie chciał mi pomóc go ubić, bo nie będzie taki, że mi zgarnie tutaj wszystko. I mam nadzieję, że on poszedł sobie szukać jednak yy, szczęścia, a nie herosa. Ale dziwne, że nie odpisuje. W ogóle możecie napisać swoje doświadczenia z botami, jak tam się teraz to w tej grze dzieje. Kurwa, jest siódma rano, ja powinienem już iść spać. Tak naprawdę mam dużo rzeczy dzisiaj do zrobienia. A ja gram w jakąś kurwa gierkę dla dzieciaczków, żeby ubić kurwa jakiegoś herosa pikselowego. Co ja robię ze swoim życiem tak naprawdę? Tego jeszcze nie rozgryzłem. Uff, no jest ciężko. Jest ciężko, jakbym chociaż do trzydziestki tak dobił ładnie. Dobra. Zaczniemy uderzenie za tarczą. Pchnięcie mrozu. Szybki. Gniew. Pchnięcie. Szybki. Uderzenie. To uderzenie muszę chyba częściej stosować. Tak mi się wydaje. Bo wtedy aż tak nie dostaję wciry. Czyli tak czy siak dostaję. O kurwa. Dobra, uderzenie za tarczy. Pchnięcie. Pchnięcie.
Ci, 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 ci. Jak teraz padnę, to się posram. Gdzie to jest? Kurwa, jest! W końcu. W końcu, kurwa, fucking w końcu. Ja pierdolę. Jasny chuj. I stado gołębi. Uff. Ile to jest warte? To gówno. Ja to samo mam na sobie. sto jedenaście. Nie ma tego nawet na aukcji. To jest za dwadzieścia pięć M, więc to wystawiam za trzydzieści. Kurwa. Dziękuję wam za obejrzenie. Tak jak wspominałem, wpadnijcie na Twitcha oraz mojego Instagrama, zafollowujcie mnie tam. E, Espace King, tutaj, tutaj. E, zapraszam was na kolejne odcinki. Zobaczcie sobie również poprzednie. Zapraszam was na moje streamy. I co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!